Dzień dobry, Gotki i Goci, czyli uczestnicy i uczestniczki wyścigu Gothica Trail, dwa tysiące dwudziesty piąty rok, piąta edycja, już piąta tego wyścigu, którego nie, nie omieszkam nazwać kultowym, potem wytłumaczę dokładnie dlaczego. Czas mija, słuchajcie, to już piąta edycja. Ja byłem z wami tutaj na trzeciej edycji, na czwartej. Pierwszą i drugą edycję niestety ominąłem z przyczyn takich, że po prostu i pierwsza, i druga edycja odbyły się przy masakrycznej pogodzie. W pierwszej edycji było deszczowo i zimno, w drugiej edycji było jeszcze bardziej <laughs> deszczowo, jeszcze bardziej zimno, łącznie z gradem. Tam dużo osób się wycofało i ci, którzy startowali, wspominali tą edycję jako zdecydowanie <laughs> najtrudniejszą. Ale trzecia i czwarta edycja już się odbyły w dobrej pogodzie, w fajnych warunkach i, i mam nadzieję, że ta piąta edycja, i tego zresztą wam życzę, też się tak odbędzie. Gothica Trail to jest wyjątkowy wyścig. Właśnie dwa powody są ku temu. Wyścig odbywa się po niesamowicie pięknych terenach. To jest taki banał, no można powiedzieć, że wszystkie ultra odbywają się w ładnych okolicach, ale to, jak jest poprowadzona Gothica, to jest po prostu bajka. Ja uważam zresztą, że to środkowe Pomorze, te okolice na południe od Koszalina są niezwykle piękne i naprawdę warte odwiedzenia, i to właśnie Gothica Trail wam umożliwia właśnie przejechanie się najpiękniejszymi fragmentami, moim zdaniem, polskiego Pomorza. A drugi powód, dla którego uważam ten wyścig za wyjątkowy, kultowy, to jest po pierwsze osoba organizatora i to, co on na ten wyścig przygotowuje. Bo to nie jest zwykła ściganka, tylko to jest wyścig, który jest też owiany taką aurą właśnie tej historii Gotów. Historii Gotów, historii Pomorza i organizator jakby tym żyje i ten wyścig się wyróżnia tą historią, którą organizator chce wam przekazać, tą historią tych terenów i <laughs> wpadł na taki fajny pomysł, mianowicie, że oprócz tego, że się ścigacie, to macie do zebrania kilka runów, to się nazywa, czyli musicie odwiedzić kilka miejsc, to troszeczkę jak na zawodach na orientację, ale one są przy trasie, więc tam nie, nie, nie ma jakiegoś problemu, żeby gdzieś tam godzinami ich szukać. I właśnie odwiedzacie te miejsca, to są miejsca charakterystyczne, miejsca szczególne, miejsca his-, szczególne dla historii Gotów, dla historii tego rejonu. Znaczy, to tworzy wokół tego taką aurę, muzyka specjalna, w ogóle te historie właśnie takie tajemnicze, tutaj o Odynie, jak mi ktoś kiedyś mm, powiedział w wywiadzie, że jechał i się zastanawiał, czy, czy, czy co Odyn o nim sądzi, tak? Z wielką przyjemnością będę tutaj w tym uczestniczył. No właśnie, bo ja może powiem parę słów o swoim kanale, o tym, kim ja jestem, skąd ja się w ogóle wziąłem. Słuchajcie, mój kanał Wywiady na Rowerze, jak sama nazwa wskazuje, polega na tym, że ja robię wywiady z ludźmi, którzy startują w zawodach, startują w ultra, Wywiady w czasie jazdy. Nie, nie staję, nie zatrzymuję się, nie każę wam wsiąść z roweru, tylko po prostu do was podjeżdżam i z wami rozmawiam. A wy dzielicie się ze mną różnymi rzeczami. Dzielicie się ze mną sprawami sprzętowymi, sprawami logistycznymi, organizacyjnymi, spaniem, jedzeniem, piciem, wszystkim tym, co wam leży na żołądku. Opowiadacie historie, które wam się wydarzyły w czasie jazdy, a uwierzcie mi, no naprawdę tych historii jest masa i co jedna jest ciekawsza. To wszystko jest u mnie na kanale zebrane w takie wywiady, gdzie można sobie to pooglądać, czegoś się dowiedzieć, dowiedzieć się, co inni zawodnicy sądzą o jeździe. I jakby ja robię wywiady z różnymi osobami, zarówno z osobami z czołówki, osobami ze środka stawki, osobami z końca stawki. Możecie sobie wyobrazić, jak różne są te opinie, tak? W zależności od tego, kto z jaką motywacją przyjechał na te zawody, czy jedzie pierwszy raz, czy to jego pierwsze ultra, czy trzydzieste. Bardzo, bardzo różne opinie, bardzo różne rozmowy. Baza wiedzy, baza informacji o, o tych wyścigach. Kanał jest finansowany ze sprzedaży tych filmów wam. To jest tak urządzone, że ja to kręcę, potem to montuję, jeżeli chcecie, bo można też kupić ode mnie to w postaci surówki, montuję, powstaje z tego tak zwana filmowa pamiątka z wyścigu. Bardzo się cieszę, że będę mógł uczestniczyć w Gotice. To jest naprawdę jeden z moich ulubionych wyścigów i jak ktoś się mnie pyta, a na który wyścig pojechać, no to ja zawsze mówię, a byłeś na Gotice? Nie, no to jedź na Gotikę, no będziesz zadowolony. Gotika będzie pierwszym wyścigiem, który będę kręcił w tym roku, a wzięło to się z tego, że wylądowałem w szpitalu, tam dłuższe leczenie i dopiero właściwie na Gotikę jestem gotów, żeby jeździć z wami rowerem. Także bardzo się cieszę, że właśnie od tego wyścigu zaczynam sezon, także to będzie mój debiut w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Pewnie tak jak wielu z was, bo to jednak wyścig majowy. Do zobaczenia na trasie, życzę wam wyścigu bez awarii, bez jakichś kontuzji. Życzę wam wyścigu takiego, jaki sobie wymarzyliście. Oczywiście nie życzę wam wyścigu łatwego, bo wy nie po to tu przyjeżdżacie przecież, żeby było łatwo. Do zobaczenia na trasie. Cześć, cześć. W tym roku jest taka ciekawostka, mianowicie, yy, ponieważ muszę to tro-, troszeczkę wytłumaczyć, skąd to się w ogóle wzięło. Mianowicie do filmów, które ja robię, wy często dosyłacie swoje zdjęcia i swoje filmy. To personalizuje te filmy, to pozwala, jak to ktoś mówi, wreszcie mam co zrobić z tym, co nakręciłem i z tym, co obcykałem. Ja to wstawiam do filmów jako przerywniki pomiędzy wasze rozmowy. Wielu z was udziela mi zgody na to, żeby y, y, części z tych materiałów, takich, na których nie ma ludzi, y, które są po prostu widokami przyrody czy jakiegoś krajobrazu, żeby używać w innych filmach. I ja tego już całą masę zgromadziłem, na przykład z dwóch poprzednich edycji i z innych wyścigów, które trochę czasami tą samą trasą jadą. I to wszystko zebrałem teraz do kupy. Jeżeli ktoś chce, to w komentarzach pod tym filmem dałem linki na YouTubie do tych właśnie filmów, jak wygląda trasa czterysta i jak wygląda trasa sześćset. Zapraszam, jeżeli ktoś jest ciekawy, jak wyglądają te tereny, które będziecie przemierzać. Zapraszam.